Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jak nie nagrywałam vlogów, to nie nagrywałam, a jak zaczęłam nagrywać, to dzień po dniu. Tak, bo dzisiaj jest sobota i dzisiaj również nagrywam vloga, ponieważ mam ciekawe plany. Co prawda nie we wszystkie miejsca będę mogła Was zabrać i nie wszystko będę Wam mogła pokazać, ale myślę, że i tak miło spędzicie ze mną czas. Dzisiaj jest sobota i ja wstałam o godzinie ósmej, bo jeszcze chciałam zmontować, słuchajcie, film z wczoraj i mam nadzieję, że uda mi się ze wszystkim wyrobić. Teraz jest około godziny dziewiątej. Jak widzicie, zebrałam się, wskoczyłam również w taką fajną swetrową sukienkę, bo dzisiaj chciałam być troszeczkę lepiej ubrana. Co prawda nie idę na żadną imprezę, ale wiecie, takie sobotnie wyjście też zobowiązuje do sukienki. Przynajmniej według mnie. Ja czuję się dużo lepiej w sukienkach, nie przepadam za spodniami. Kiedyś nosiłam ich sporo, ale teraz to nie są moje klimaty. Ale zanim opowiem Wam, jakie są plany na dzisiaj, to może czołóweczka.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Sobota powitała mnie bardzo ciekawą pogodą. Na szczęście jest temperatura dodatnia, więc się nie martwię, ale już dwa razy przez tam dwie trzy minuty padał u nas śnieg, więc chyba nie musicie e, zgadywać, jakie miałam przerażenie na twarzy, jak to zobaczyłam, bo niestety śnieg przy bardzo słabym odśnieżaniu, które zdarzyło się u nas ostatnio, niestety oznacza po prostu dla mnie areszt domowy, co nie jest fajne, e, więc e, mam nadzieję, że ta temperatura się utrzyma i już więcej opadów nie będzie, bo miało właśnie tak przelotnie padać, nie było, wiecie, zapowiedziane jakieś bardzo dużo opady śniegu, więc to mnie na szczęście uspokaja. Wczoraj też położyłam się w miarę wcześnie, bo około północy, więc na spokojnie się wyspałam, wiecie, osiem godzin snu to jest tak akuratnie, więc cieszę się i chociaż dzisiaj jest sobota i powinnam, wiecie, odpoczywać, bardziej spędzać czas z ludźmi, to ta pierwsza część soboty niestety będzie pracowita, ponieważ mam do zmontowania film. Chciałabym, żeby dzisiaj właśnie vlog z wczoraj wszedł na kanał. Chciałam też dla Was nagrać outfit i staram się, wiecie, jakoś tak ogarnąć w czasoprzestrzeni. Z drugiej strony też staram się mimo wszystko pamiętać o tym, że jest to weekend i że chociaż trochę powinnam odpocząć, ale myślę, że odpocznę w drugiej części dnia, bo e, idziemy do dziadków e, właśnie na taki lunch i kawę, a potem idę na obiadokolację, e, która jest właśnie obiadokolacją moją urodzinową. Bo niestety w urodziny, wiadomo, spędziłam czas z rodziną, ale miałam mieć imprezę, potem z niej nie wyszło nic. W międzyczasie właśnie planowaliśmy po prostu taki bardzo wąskim gronie obiad urodzinowy, ale jak wiecie, się pochorowałam, więc i tak z imprezy by nic nie wyszło, ani z tego spotkania nic nie wyszło i zostało ono przesunięte właśnie na termin, kiedy będę wreszcie zdrowa i ten termin wreszcie nastąpił. Mamy zamówiony stolik w naszej ulubionej restauracji, czyli w Ola Mexico. Niesamowicie się cieszę, bo nie byłam tam od chyba Połowy listopada jakoś tak, więc dość długo mnie tam nie było, ale lubię ich kuchnię i w ogóle lubię kuchnię meksykańską, ale mam wrażenie, że właśnie Hola Mexico jest najlepszą właśnie restauracją meksykańską w okolicy, bo drugie macie nie tylko rzeczy meksykańskie, bo macie właśnie macie i Meksyk, i taki Teksas, właśnie, czyli zamerykanizowany Meksyk, więc macie różne opcje. Po drugie, wystrój jest świetny, obsługa jest przesympatyczna, jedzenie jest przepyszne. Wiadomo, że ceny są no, na średnim poziomie, ale za taką jakość naprawdę warto zapłacić i jeżeli kiedyś będziecie w okolicy, albo jesteście z okolicy, to tutaj nikt mi za to nie płaci, to jest moja prywatna polecajka, naprawdę, naprawdę, naprawdę warto, więc odwiedźcie, a dajcie też znać, jeżeli jesteście właśnie z okolic Trójmiasta, albo jeżeli bywaliście w Trójmieście, jaką knajpę wy polecacie, bo jestem ciekawa, może odkryję dzięki wam coś nowego. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Słuchajcie, jest około godziny dwunastej piętnaście. Ja właśnie teraz przesyłam już film i w tym roku nastąpi pewna zmiana, ponieważ chciałabym bardzo docenić moich patronów oraz wspierających. Dlatego też pomyślałam, że patroni oraz moi wspierający tutaj bezpośrednio na YouTubie będą dostawać link do filmu niepublicznego i będą mogli zobaczyć moje filmy dużo szybciej. Co prawda nie będzie to dzień czy dwa szybciej, tylko przeważnie będzie to kilka godzin. I tak dzisiaj chcę udostępnić film dla patronów i wspierających o godzinie trzynastej, a dla wszystkich film o godzinie osiemnastej. Myślę, że to będzie taki miły ukłon w stronę wszystkich tych osób, które wkładają w rozwój tego kanału swoje środki finansowe, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna. I dlatego też nie będę tego tutaj uzależniać od poziomu, słuchajcie, wsparcia. Każda osoba, która wpłaci nawet pięć złotych, będzie miała szybszy dostęp do filmu, więc mam nadzieję, że uda mi się to jakoś tak w miarę sprytnie ogarnąć. Już nawet mam przygotowaną listę aktualnych patronów, wiecie, specjalną grupę do rozsyłania maili, bo patroni będą dostawać linka na maila, bo Patronite nam daje właśnie wasze maile, przez co mogę się z wami skontaktować i zawsze tak się z wami kontaktuję. I myślę, że to będzie najszybsza forma komunikacji, bo po prostu będzie wam przychodził link z nowym filmem na maila. Natomiast wszyscy moi wspierający będą zapraszani na kartę społeczność, ale też w aplikacji będzie wam e, po prostu nowy post wyskakiwał i tam będziecie mieli link do filmu i będziecie mogli po prostu moje filmy obejrzeć szybciej. Jestem ciekawa, czy taka opcja wam się spodoba i nie, nie jest to żadne dyskwalifikowanie, bo nie są to jakieś specjalne filmy, za które trzeba płacić. Jest to po prostu szybszy dostęp. Myślę też o specjalnym, dodatkowym filmie, który nie będzie miał wpływu na ilość materiałów publikowanych na moim kanale, ale to myślę, że ogarniemy dopiero gdzieś w lutym slash marcu, ponieważ nie wiem, jak wyjdzie to czasowo. Przede wszystkim chcę się skupić na dostarczaniu materiałów, wiecie, dla wszystkich, bo jednak wy jesteście moimi widzami, poświęcacie czas, żeby oglądać moje materiały, czekacie, wspieracie mnie. Jestem wam za to naprawdę wdzięczna i nie chciałam nigdy, żeby moje wszystkie treści by były za paywallem, no bo uważam, że to jest Turbo niefajne. Dlatego też właśnie pomyślałam, że dodatkowy film, wiecie, za ten najniższy próg pięć złotych to nie jest jakiś e, duży problem, nie wiem, czy jeden, czy dwa w miesiącu, to muszę właśnie ogarnąć, ale dlatego, że jeszcze nie mam dokładnie ogarnięte, jak to będzie wyglądać w tym roku, jeżeli chodzi o moją kwestię czasową i to, ile chcę publikować filmów, dlatego na razie nie chcę tutaj składać deklaracji. Myślę o dodatkowym filmie, dwóch filmach w miesiącu dla właśnie wspierających i patronów. Dajcie znać, czy, co o tym myślicie, czy byście e, właśnie dzięki temu, nie wiem, wykupili wspieranie za pięć złotych, jakby były dodatkowe materiały, czy uważacie, że to jest niefajne? Czekam tutaj na wasze opinie, bo szczerze mówiąc mam tutaj kilka wątpliwości. Wiem, że wielu twórców tak robi, wiem, że wiele osób jest chętnych, żeby właśnie, nie wiem, za pięć złotych miesięcznie dostawać dodatkowe materiały, dlatego pomyślałam, że po prostu tutaj zapytam was o opinię, ale cieszę się, że się wyrobiłam. Teraz muszę jeszcze troszeczkę rzeczy ogarnąć na kompie, spakować kilka rzeczy, bo muszę ogarnąć książki, które wczoraj babci wypożyczyłam, spakować je, żeby nie zapomnieć ich zabrać. Mam jeszcze produkty z kalendarzy dla mojej siostry, właśnie z kalendarza Only Bio do włosów, bo ona testuje właśnie te produkty, więc muszę jej dać, bo oczywiście zapomniałam tych ostatnich produktów jej dać przez ostatnie kilka razy, więc muszę jeszcze to spakować i troszeczkę rzeczy muszę, wiecie, ogarnąć, jak na przykład spakować torebkę, więc y, postaram się ogarnąć i mam nadzieję, że się wyrobię. Okej, było trochę nerwowo i było trochę poganiania własnego ogona, ale udało się, wyrobiłam się. Jestem z tego powodu niesamowicie zadowolona. Mam już wszystko spakowane, ogarnięte, teraz muszę jeszcze tylko nagrać TikToka, a jest godzina czternasta, a o czternastej trzydzieści mam być u dziadków, ale że podjeżdżamy autem, więc nie ma tutaj jakiegoś większego problemu, więc na pewno się wyrobię. Mam tylko nadzieję, że uda mi się nagrać outfit. To jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Najwyżej nagram u dziadków. Wolałabym tego nie robić, bo oczywiście zabieram ze sobą kamerę, bo odezwę się do Was w restauracji, ale nie nagrywam u dziadków, nie chcę, wiecie, stresować. Też cenię prywatność moich dziadków, więc mam nadzieję, że to rozumiecie. I tak wiem, że czasami u dziadków nagrywam, ale dzisiaj będzie to takie bardzo krótkie i konkretne spotkanie, bo jest to po pierwsze spotkanie z okazji Dnia Babci i Dziadka. I ja wiem, wiem, że Dzień Babci i Dziadka jest w kolejny weekend, a praktycznie w kolejny weekend powinno się pójść do dziadków, ale z racji tego, że moja babcia ma szesnastego urodziny, to zazwyczaj właśnie łączymy i gdzieś w okolicy urodzin, a dni właśnie dziadka i babci idziemy w odwiedziny, a że w przyszły weekend mamy trochę planów, więc stwierdziliśmy, że ten weekend będzie równie dobry jak przyszły i nie ma w tym nic złego, dlatego też właśnie się wybieramy i to będzie, wiecie, takie naprawdę rodzinne spotkanko, bo będzie nam tam sporo, więc też nie chciałabym jakoś, wiecie, wyciągać kamery i stresować mojej rodziny.
Więc mam nadzieję, że to rozumiecie. Ale potem jak już będziemy w restauracji, to oczywiście się do Was odezwę, pokażę Wam, co będę jadła i będziemy dalej kontynuować vloga. Właśnie ta wizyta moich dziadków była takim powodem, gdzie zastanawiałam się, czy w ogóle nagrywać dzisiaj vloga. Bo zawsze jak idę do dziadków i wiem, że tam nie będę nagrywać i że będzie kilka godzin wycięte z vloga, to mam taką rozkminę, czy warto, czy nie warto. Ale z racji tego, że potem będę miała miłe spotkanko i chciałam Wam pokazać właśnie moje ulubione, nie wiem, jedzenie, czy przetestujemy jeszcze, nie wiem, czy wezmę swoje ulubione jedzenie, czy przetestuję coś nowego w tej restauracji i że później jest właśnie wyjście, to stwierdziłam, że a dobra, nagram vloga, stęskniłam się za nagrywaniem vlogów, przecież jak wytnę z vloga kilka godzin, to się nic złego nie stanie i na pewno to zrozumiecie. I jeżeli chodzi o właśnie moich dziadków, to się nie zdziwcie, idę na wózku zwykłym, ręcznym, inwalidzkim, ponieważ niestety moi dziadkowie mieszkają w bloku na piętrze i niestety trzeba wnosić wózek, bo nie ma windy, więc opcji na wózek elektryczny nie ma. I okej, mogłabym potem wrócić do domu, przesiąść się na elektryka i pójść do knajpy na elektryku, ale to by było za dużo zachodu, bo po prostu od dziadków wsiądziemy w auto i pojedziemy bezpośrednio do restauracji, a potem właśnie siostra z narzeczonym mnie odwiozą, więc myślę, że to wiecie, czasami, e, czasami właśnie trzeba troszeczkę pomyśleć nad logistyką, żeby to się dużo lepiej spinało czasowo, e, bo czasami wiecie, nie opłaca się wracać do domu, nie wiem, zmieniać wózka. Nawet, słuchajcie, śmiałyśmy się z siostrą, bo plan był taki, że spotkamy się na miejscu w restauracji, ja przyjdę na elektryku i wszystko cudownie. Oczywiście o ile nie będzie śniegu. Po czym nagle tam chyba na drugi dzień moja siostra do mnie dzwoni i mówi: ej, ale jak to chcesz być na elektryku, jak idziemy do dziadków, gdzie jesteś na ręcznym? A ja takie, no właśnie, dobre pytanie. I wiecie, czasami człowiek naprawdę zapomina, już nawet moja siostra się przyzwyczaiła, że większość miejsc chodzę sama, wiecie, na wózku elektrycznym i czasami się zapominamy i są właśnie takie turbo śmieszne wpadki, gdzie, wiecie, planujemy wszystko logistycznie, jest wszystko tip-top i potem nagle, ej, ale tutaj to się nie zgrywa, ej, ale to nie zadziała w ten sposób, ej, tak będzie szybciej, wygodniej i tak dalej, i tak dalej. Więc jak widzicie, czasami e, nawet osoby, które mają wprawę w różnych rzeczach, mogą się czasami zgubić w sytuacji, <laughs> więc e, niesamowicie mnie to bawi. Dobra, ja nie przedłużałam, bo chciałabym jeszcze zdążyć nagrać tego TikToka, e, więc e, mam nadzieję, że mi się to uda. Naprawdę mam ogromną nadzieję, że mi się to uda. Trzymajcie za mnie kciuki.
Later that same evening.
Jesteśmy w Ole Mexico i nawet jesteśmy już po jedzeniu. E, teraz mam tutaj bezalkoholową margaritę truskawkową, ale wiecie, jaki jest minus e, iść najpierw do dziadków, a później na obiad? E, taki, że człowiek już jest najedzony i dopiero idzie jeść. Niestety Ciężko wyjść od dziadków, wiecie, nic nie zjedząc, tym bardziej, że nasza babcia przygotowała leczo i było przepyszne, potem jeszcze usmażyła gofry i weźcie tutaj odmówcie własnym dziadkom, no jest to raczej średnio możliwe, dlatego ja dzisiaj zdecydowałam się tylko i wyłącznie na przystawkę z łososia, którą teraz możecie zobaczyć, to jest moje ulubione danie, chociaż jest lekko pikantne, ale ja dzisiaj miałam nawet ochotę na coś pikantnego. Wypiłam również herbatę sezonową z gruszką, no i tak jak wspomniałam, teraz piję sobie no, margaritę truskawkową, wybaczcie, miałam laga mózgu. I chciałam wam pokazać, bo dostałam od Ali spóźniony prezent urodzinowy, który na mnie czekał tyle, bo byłam chora. I chciałam wam pokazać, co dostałam, bo się niesamowicie cieszę. Nie, więc myślę, że to będzie super wam pokazać. Dostałam płytę, tak, bo dla mnie najlepszą płytą, prezentem są płyty ulubionych zespołów. Naprawdę. I nawet właśnie wczoraj się koleżanka ze mnie śmiała, że ja jestem bardzo, bardzo staroświecka, bo wszyscy teraz słuchają, wiecie, muzyki na Spotify, na YouTubie, a ja, wiecie, płytka, wjeżdża, włączam muzykę i konsumuję treści. O, i mam płytę Dawida Kwiatkowskiego. Mega, mega się cieszę. Co prawda za tydzień, niecały, no za tydzień, za sześć dni, premiera ma kolejna płyta, którą mam już zamówioną, więc będę miała co słuchać w wolnych chwilach, których niestety brakuje. I jeszcze dostałam, ale teraz nie znajdę kulę do kąpieli, za co Ali bardzo, bardzo dziękuję, bo teraz tę płytę i cała paczka niesamowicie pachnie, bo ta kula do kąpieli pachnie mega, mega i <laughs> Ale się za kamerą sobie śmieje, ale tak, wiem, wiem, ja jestem czasami zabawna. I muszę przyznać, że jedyny minus jest taki, że tutaj w Rumi strasznie wieje. Jak wychodziliśmy od dziadków, było naprawdę spoko, jeżeli chodzi o pogodę. Natomiast wysiedliśmy w Rumi z auta i słuchajcie, tak wiało, że po prostu ja miałam spiętą futerko i miałam takie, o Jezu, jak zimno, szybko do środka. E, więc no, e, oczywiście statyw zajmuje teraz pół stołu, więc szybko będę za chwilkę zwijać, ale cieszę się, że właśnie będę miała okazję sprawdzić ten mikrofon też w restauracji. Co prawda powinnam dzisiaj na niego założyć kota, żeby sprawdzić akustykę, bo podobno ten dźwięk będzie przyjemniejszy, ale oczywiście od rana o tym zapomniałam, przypomniałam mi się u dziadków, kiedy już tego kota nie miałam, więc następnego vloga będziemy nagrywać z troszeczkę innym dźwiękiem. Nie wiem jeszcze ile posiedzimy, na pewno się do was odezwę po powrocie, nie chcę za dużo gadać, bo teraz wszyscy <laughs> siedzą przy stoliku i czekają, aż ja skończę, a to przecież nie o to chodzi. Okej, świętujemy moje urodziny, ale mimo wszystko, e, wiecie, nie chcę przedłużać. Planujemy coś razem fajnego, co się niedługo pojawi na kanale, o tym się dowiecie, ale to na razie jest tajemnica, ale nie będziecie musieli jakoś bardzo długo czekać, więc myślę, że warto obserwować kanał.
Much later.
Jak widzicie, dotarłam już do domu. Jest około godziny dziewiątej i to był naprawdę dobry dzień. W sumie dobre popołudnie i dobry wieczór. Mieliśmy bardzo dużo fajnych rozmów, dużo śmiechu, dużo żartów. Tutaj z tego miejsca chciałabym Wam opowiedzieć pewien Bardzo śmieszny żart, który rzucił dzisiaj mój dziadek i który rozśmieszył wszystkich do rozpuku. Słuchajcie, do takiego stopnia, że siedzieliśmy chyba z trzydzieści czterdzieści sekund i po prostu się śmialiśmy, bo była to tak kuriozalna sytuacja, ponieważ mój dziadek coś tam mi tłumaczył i ja dziadkowi mówiłam, że okej, ja rozumiem, ale coś mi się tam, wiecie, technicznie nie zgrywało, a dziadek w końcu był taki podirytowany, że nie potrafi mi tego tak opisać, żebym ja to zrozumiała. Bo myślał, że ja po prostu technicznie czegoś nie ogarniam. Ja mówię, dziadek, ale ja to naprawdę rozumiem, tylko po prostu uważam, że to nie może tak działać, wiecie. E, zwykła dyskusja na temat, czy to tak może działać, czy nie. I w końcu mój dziadek taki, wiecie, podirytowany tym, że nie potrafi tego tak dobrze przekazać słowami, wypalił całkowicie bez zastanowienia, chodź, to ci pokażę. I wszyscy wybuchli śmiechem. I ja wiem, że część osób może się tutaj święcie oburzyć, że jak mój dziadek mógł powiedzieć do mnie, że mam podejść, skoro wie, że przecież ja nie chodzę. Nie, słuchajcie, ten żart sprawił, że zrobiło mi się tak ciepło na serduszku, że nawet nie macie pojęcia, a to dlatego, że po prostu pokazuje to, jak moja rodzina mnie traktuje. Mój dziadek, tak wiecie, w normalnych kontaktach i wiecie, w normalnym życiu traktuje mnie całkowicie normalnie i po prostu totalnie odruchowo powiedział, że to chodź i zobacz. I dopiero wiecie, jak wypowiedział te słowa, to się zorientował, co powiedział i sam wybuchnął śmiechem. Rozumiecie ten poziom? I to jest właśnie super i tak właśnie przeważnie traktują mnie wszystkie mi osoby bliskie. Wiadomo, że wiedzą, że ja nie pójdę, tak? Wiedzą, że trzeba wózkiem gdzieś wjechać, nie wiem, wiedzą, że mus- trzeba mnie przesadzić i tak dalej. Ale wiecie, to jest takie podejście, że dla moich bliskich, zarówno rodziny, jak i dla moich bardzo bliskich znajomych, ja po prostu jestem Magdą. Wózek to jest dodatek, wiecie. Oczywiście on jest dużą częścią mnie, ale to jest tylko dodatek. On mnie nie kształtuje, wiecie. On nie jest jakąś taką rzeczą, która mnie określa. On jest po prostu cechą, tak jak to, że mam brązowe oczy. Mam nadzieję, że rozumiecie. I muszę przyznać, że ten dowcip mnie po prostu tak rozwalił na łopatki, że wow, wow, naprawdę śmialiśmy się długo i jeszcze później właśnie Ali opowiadaliśmy ten dowcip i, i było zabawnie. W Ole Mexico też było przepysznie, fajnie, siedzieliśmy aż do dwudziestej pierwszej. Co prawda lokal jest otwarty do, no, wyszliśmy chyba za dziesięć czy za pięć, dwudziesta pierwsza, bo wiadomo, autem się szybko przyjeżdża, a to jest chyba jakieś pięćdziesiąt po coś takiego. I słuchajcie, co prawda, aut, wiecie, lokal jest do dwudziestej drugiej, ale z racji tego, że też moja siostra jutro ma pewne plany i muszą rano wstać, to też muszą jeszcze do Władysławowa dojechać, przypominam, to też nie chcieliśmy siedzieć zbyt długo, ale to było przegenialne spotkanie urodzinowe i wiecie co? Czegoś takiego potrzebowałam. Ja pamiętam, jak planowałam w maju zeszłego roku właśnie imprezę urodzinową, to wtedy czułam, że potrzebuję imprezy. A teraz, wiecie co, ja czułam, że ja potrzebuję wokół siebie ludzi zaufanych, bliskich, takiego mojego wąskiego środowiska, bo tego akurat potrzebowałam w tym okresie mojego życia, wiecie.
Mamy różne okresy, mamy różne potrzeby, różne rzeczy przeżywamy i, i wiecie, ja nie mówię tutaj, że teraz przeżyłam jakieś nie wiadomo wielkie rzeczy, nie. Ale po prostu jest taki okres mojego życia, że czułam, że to jest odpowiednie, a duża impreza to nie będzie to. Ja wiem, że część osób może tego nie zrozumieć, część osób pewnie pomyśli, że e, pewnie nikt nie chciał na tę imprezę przyjść, więc tak się teraz tłumaczysz. Nie, to nie o to chodzi. To już się stało małą tradycją, że ostatni klip w vlogach w tym roku nagrywam w tym miejscu. Być może, a to dlatego, że po prostu wieczorami siedzę wyjątkowo przy kompie. Udało mi się w tamtym roku, a może nawet wcześniej, wypracować taką prostą zasadę, taką regułę, że wieczory już są dla mnie na relaks. Fakt, że ten relaks następuje około godziny dwudziestej pierwszej, ale mimo wszystko jest to czas dla mnie, dla rodziny, dla domowników, dla guzika, wiecie. Taki czas na odpoczynek, też mentalny. I chociaż mam obejrzeć, nie wiem, jeden odcinek serialu, to zawsze warto jest to zrobić. Teraz również wprowadziłam to, że jak kładę się do łóżka, to czytam chociaż kilka stron książki, więc myślę, że jest to dobry nawyk. Ale pomyślałam, że skoro i tak dzisiaj nie praktycznie tylko rano montowałam film, no w sumie pracowałam, ale mało dzisiaj zrobiłam takich rzeczy, wiecie, filmowych, to stwierdziłam, że no, muszę jednak usiąść troszeczkę do pracy, muszę trochę rzeczy ogarnąć i mam nadzieję, że to nie potrwa ten zwyczaj siedzenia wieczorem do, przy komputerze zbyt długo, bo nie jest to dobre, nie jest to zdrowe i człowiek musi się zrelaksować, człowiek musi troszeczkę odpocząć. Z nowym rokiem też, słuchajcie, wprowadziłam nową zasadę, bo zaczęłam pisać dziennik. Nie będę ukrywać, że miałam w zeszłym roku próby prowadzenia dziennika, nawet kupiłam taką specjalną apkę na Maki i tak dalej, ale mi to nie szło. I teraz właśnie z aktualizacją chyba, nie wiem, końcówka listopada, początek grudnia, jak była ta aktualizacja ostatnia na iPhony, to słuchajcie, yy, wyszła taka aplikacja dziennik. I ona jest strasznie prosta i strasznie mi ta aplikacja wkurza, ale z drugiej strony bardzo łatwo się w niej pisze dziennik i muszę się pochwalić, że mam wpisy od początku roku codziennie. Co prawda nie dałam sobie żadnego postanowienia, że mam codziennie pisać dziennik, ale jakoś tak codziennie znajduję temat, o który chciałabym napisać i, i cieszę się z tego, bo podobno jest to bardzo dobre do różnego rodzaju rozwoju, wiecie, do wglądu w siebie, do wglądu w sprawy, które mamy do załatwienia i po prostu jest rozwijające. Ja ogólnie jako dziecko jeszcze w podstawówce i potem w gimnazjum pisałam bardzo dużo dzienników i pisałam je ręcznie w zeszytach. Nigdy nie pisałam takiego pamiętnika chyba na kompie. Kiedyś próbowałam, ale wiecie, to były dwa, trzy wpisy i bardzo szybko mi się to nudziło. I później to zarzuciłam, czego żałuję, bo wiecie, jak sięgam tak z nostalgią do tych wpisów z gimnazjum czy z podstawówki, to kiedyś to się nazywało pamiętnik, ja co najmniej tak to nazywałam. To powiem wam, że mam taki ogromny sentyment. Kiedyś tam się wkrajało, wiecie, różne rzeczy, rysowało różne rzeczy, przypisywało teksty piosenek, więc to było takie bardzo kreatywne zajęcie i bardzo, bardzo mnie cieszyło, bo ja w ogóle bardzo lubiłam pisać ręcznie jako dziecko.
I cieszę się, że do tego powróciłam i mam nadzieję, że ten nawyk mi się, wiecie, jakoś tak utrwali. Co prawda, tak jak mówię, nie daję sobie żadnych postanowień, że mam pisać codziennie, bo uważam, że to nie jest spoko, wiecie, zmuszać się do czegoś. Ale chciałabym jak najwięcej chwil zapisywać, tym bardziej, że to będzie taki dość ważny rok i pomyślałam, że to będzie dobre, a po drugie chcę mieć wgląd, bo potem też łatwiej, wiecie, wiedzieć swój rozwój, widzieć, z czym się zmagamy i co jest problemem. Zawsze jest to jakoś tak dużo lepiej, kiedy właśnie mamy troszeczkę większą świadomość tego, co robimy, co myślimy, niż po prostu kiedy świadomości nie mamy. Z tego miejsca chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować wszystkim osobom, które czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Jesteście wielcy, a nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. Dziękuję też wszystkim patronom oraz wspierającym. Dzięki Wam mogę rozwijać swój kanał, dzięki Wam moja pasja stała się moją pracą. I pamiętajcie proszę, że dla Was zawsze będzie teraz szybszy dostęp do filmu, więc wyglądajcie jako patroni maila, a jako wspierający wchodźcie na mój kanał do zakładki społeczność, albo też na telefonach powinny Wam te posty wyskakiwać i będziecie mogli dużo szybciej obejrzeć film, znaczy dużo szybciej, kilka godzin szybciej. Mam nadzieję, że będzie to dla Was miły taki dodatek do wspierania. Jeszcze raz z całego serca dziękuję Wam za oglądanie dzisiaj. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!